Dzień dobry. W poniedziałek 3 czerwca wita Państwa telewizja Daewoo-FSO Motor. W dniu dzisiejszym zainaugurowano powstanie Klubu Inżynierów Daewoo-FSO Motor, nowej fabrycznej organizacji inżynierskiej. A wczoraj odbyły się dwie wielkie imprezy, którym patronowała nasza firma. Mistrzostwa Polski w podnoszeniu ciężarów w Ciechanowie, a w Łodzi zakończył się wyścig kolarski Solidarności. W obu tych imprezach główną nagrodą dla zwycięzców były polonezy Caro. Nasza firma patronowała też imprezie z okazji 400-lecia stołeczności Warszawy. A teraz wracamy do programu. Dziś przedstawimy Państwu relację z konferencji powołującej Stowarzyszenie Dostawców Daewoo-FSO Motor. Mówić będziemy o poprawie jakości polonezów w ramach programu 100. Nadamy korespondencję z Nysy, a także pokażemy festyn z okazji Dnia Dziecka. Program rozpoczynamy od felietonu o powstaniu Zrzeszenia Dostawców Daewoo-FSO Motor.
W skład powołanego Zrzeszenia Dostawców Daewoo-FSO Motor weszło 50 przedstawicieli firm z całej Polski produkujących części samochodowe. Potrzeba powołania takiego zrzeszenia wynikła z planów produkcyjnych naszej fabryki. W roku 2001 zamierzamy wyprodukować 360 tysięcy samochodów, a nawet może więcej. W związku z tym naszej firmie potrzebni są dostawcy komponentów z zewnątrz. Daewoo-FSO Motor zamawiać będzie u kooperantów całe moduły, a nie małe części samochodowe. Fabryka potrzebuje mieć sieć dostawców produkujących podzespoły wysokiej jakości. Zgromadzonych gości oraz kierownictwo fabryki powitał szef Wydziału Informatycznego Jan Salamończyk. Następnie głos zabrał dyrektor zakupów H.J. Kim. Przedstawił on system zakupów w naszej fabryce, a także program produkcji polonezów i innych samochodów do roku 2001. Według tych planów Polonez będzie produkowany jeszcze przez kilka lat po 100 tysięcy aut rocznie. Nowy model zostanie zmodernizowany, inna będzie deska rozdzielcza, poprawiony zostanie silnik i skrzynia biegów. W najbliższych latach są plany sprzedaży samochodów Daewoo-FSO na całym świecie. Po nim głos zabrał Zbigniew Stalewski, dyrektor planowania i koordynacji. Omówił strukturę organizacyjną, cele zrzeszenia, zasady działania oraz zakres działalności. Zrzeszenie ma 4 komisje branżowe: do spraw wyrobów metalowych, wyrobów formowanych w metalu, komisję do spraw wyrobów chemicznych i elektrycznych.
Zrzeszeniem kieruje przewodniczący i jego zastępcy. Kolejnym mówcą był dyrektor operacyjny Maciej Motelski. Omówił wskaźniki reklamacji na wyroby filii i kooperantów w 1995 roku. Podkreślił, że wskaźnik reklamacji na podzespoły w pierwszym kwartale 1996 roku wyniósł w filiach 0,41%, a u kooperantów aż 2,08%. Dyrektor przedstawił także program poprawy jakości, a także stwierdził, że jakość nigdy nie jest dziełem przypadku, ale efektem naszej pracy, zaangażowania i wspólnego wysiłku. Kolejnym punktem konferencji było wybranie przewodniczącego Zrzeszenia Dostawców. Został nim Wojciech Cholewiński, dyrektor fabryki tworzyw sztucznych w Płocku. Jego zastępcami są Tadeusz Zapłata z Polmo Szczecin i Tadeusz Dziewulski z Mery Błonie. Liderami komisji branżowych zostali Tadeusz Nowak, Bogdan Grzybowski, Zbigniew Bednarek i Józef Wierzbicki.
Przemiany zachodzące na polskim rynku spowodowały, że w Polsce konkuruje wiele firm samochodowych. Dziś nie wystarczy tylko produkować samochody, trzeba je jeszcze sprzedawać. Aby klienci kupowali nasze polonezy, musi systematycznie rosnąć ich jakość. Właśnie z myślą o poprawie jakości polonezów został ostatnio uruchomiony program 100.
Na podstawie statystyki sprzedaży samochodów w Polsce Polonez w tej klasyfikacji znajduje się w czołówce. Nabywcy średniej klasy samochodów z pewnością kupowaliby więcej tych aut, gdyby była wyższa ich jakość. Nowy program w dziedzinie poprawy jakości Polonezów, nazwany programem 100, przyczyni się z pewnością do wzrostu sprzedaży tych samochodów.
Podstawowym zadaniem i celem programu, który uruchomiliśmy, jest zwiększenie zadowolenia klienta, zwiększenie satysfakcji jego. W tym celu, aby kupował nasze wyroby, aby nie zalegały one naszych placów. Na początku współpracy z firmą koreańską postawiliśmy sobie cele jakościowe, które chcemy osiągnąć do końca 1997 roku. Są trzy podstawowe cele. Zmniejszenie ilości usterek w gwarancji do około 0,5 usterki na samochód. Zmniejszenie ilości usterek i punktacji IQS z obecnie bardzo wysokiej do 100 punktów, czyli porównywalnej z sytuacją, jaka jest w tej chwili na świecie, na rynku motoryzacyjnym światowym. Jak również zwiększenie ilości samochodów opuszczających linię montażową, wchodzących do magazynu sprzedaży do 100% dobrych samochodów. Dlaczego program 100? W pierwszej fazie nazywa się to program 100 dni, ponieważ pierwszy cel jakościowy Ma być osiągnięty w lipcu, do końca lipca 1996 roku. Założenia tego programu są bardzo proste. Trzy założenia. Nie dostarczaj wadliwych części, nie przyjmuj wadliwych części i nie wykonuj wadliwych części. Na tych właściwie trzech fundamentalnych zasadach opiera się cały system. Położyliśmy nacisk na dostawy części z kooperacji zewnętrznej, z kooperacji naszej wewnętrznej, czyli z naszych filii, jak również i z tej kooperacji bliskiej nam, czyli kooperacji pomiędzy zakładami. Jak również zwiększyliśmy ilość kontroli w czasie montażu samochodu, ilość punktów kontrolnych, ażeby dojść do sedna zagadnienia, gdzie tkwi problem usterki. Cały program 100 oparty jest nie na szukaniu winnych. Zwiększona kontrola, wzmożona kontrola nie jest po to, aby szukać winnych. Dopracowaliśmy system wynagradzania pracowników tak, żeby nie stracili na tym. Zawiesiliśmy w pewnym sensie na pewnym poziomie system premiowania jakościowego, aby nie myśleć o tej punktacji dotychczasowej, o łapaniu punktów, o zdobywaniu tych poziomów punktowych, ale myśleć rzeczywiście o jakości, o rozwiązywaniu tych problemów jakościowych, które rzeczywiście istnieją. Mówiliśmy, że dla osiągnięcia sukcesu przez firmę w 10% decydują o tym maszyny, w 40% technologie, natomiast w 50% decyduje człowiek, my sami. I to jest naczelną zasadą naszego programu 100. 100% ludzi musi być w to zaangażowanych.
W tej chwili montaż samochodu od początku, od malowania nadwozi, poprzez kolejne montaże, poprzez końcówkę, do momentu, kiedy samochód jest gotowy do sprzedaży, jest w jednej organizacji. Spowodowało to pewną odpowiedzialność, zwiększenie odpowiedzialności za ten produkt, który od początku do końca się wykonuje przez jedną organizację. Została w sposób zdecydowany zwiększona ilość punktów kontrolnych na liniach montażowych. Została zwiększona ilość mistrzów. Poprzednio mistrz miał około 40 swoich pracowników do opieki, w tej chwili około 20, a chcemy, żeby jeszcze mniej było. Dlaczego? Cały ten pomysł poprawy jakości, poprawy produktywności i wszystkim spraw z tym związanych opieramy na tym, że na współpracy bezpośredniej mistrza bezpośrednio z jego podległymi pracownikami. My widzimy naocznie, jak liczba osób, monterów, mistrzów, technologów i wielu, wielu jeszcze innych osób rzeczywiście włącza się w sposób aktywny, skuteczny do tego, żeby poprzez drobne zmiany organizacyjne czy podpowiedzi konstruktorom pewnych zmian konstrukcyjnych poprawić ten nasz wyrób.
Z punktacji, która przekraczała 700 punktów według IQS-u, my w tej chwili osiągamy 300, 400, w tych granicach się mieścimy. Jeszcze są duże wahania, jeszcze jest to układ niestabilny, ale w przeciągu tych kilkunastu w zasadzie dni obniżyliśmy o 50% punktację. Jest to pierwszy taki sukces wymierny. Jest również rzeczą znamienną i dla mnie pożyteczną, że pierwsze dni, gdzie konstruktor może z racji nawału własnych prac rzadko się tu włączał, coraz częściej się pojawia na tym zakładzie, coraz częściej z nami rozwiązuje te problemy. Również koledzy z zaopatrzenia, gdzie ostatnio brakuje nam bardzo dużo elementów do nowego naszego produktu, do ATU, zaczynają zaszczycać nas tu swoją obecnością, co myślę, że w konsekwencji doprowadzi, że tych braków będzie coraz mniej.
Bardzo miła uroczystość miała miejsce w Nysie. Z okazji Dni tego miasta odbyła się uroczysta sesja Rady Miejskiej, na której rajcowie miasta wręczyli dyrektorowi Zakładu Samochodów Dostawczych w Nysie Marianowi Smutkiewiczowi tytuł honorowego obywatela gminy Nysa.
Obrady sesji, która odbywała się w sali Nyskiego Muzeum, poprzedził występ grupy kameralistów Trio Accento ze Stuttgartu. Bardzo miłym, a zarazem motoryzacyjnym akcentem sesji było nadanie dyrektorowi Zakładu Samochodów Dostawczych w Nysie, a zarazem członkowi zarządu DU FSO Motor Marianowi Smutkiewiczowi godności honorowego obywatela gminy Nysa. Dyplom oraz pamiątkowy medal z widokiem Nysy wręczył dyrektorowi przewodniczący Rady Miejsko-Gminnej w Nysie Jacek Suski. Godność ta jest tym bardziej cenna, gdyż przed dyrektorem Smutkiewiczem otrzymały ją tylko dwie osoby. Pan Cybulski z Alhambry oraz ksiądz Grote z partnerskiego miasta Ludinghausen z Niemiec. Tytuł honorowego obywatela gminy Nysa jest wyrazem uznania radnych dla dyrektora Smutkiewicza i załogi ZSD za pomoc udzielaną miastu przez zakład, który w ostatnich latach stał się prawdziwą wizytówką regionu. Za pośrednictwem nyskiego koordynatora DU, pana Jai Parka, gratulacje dyrektorowi Smutkiewiczowi złożył także prezydent DU FSO Motor, pan Jin Chul Sok. Dziękując za otrzymaną godność, dyrektor Smutkiewicz zapewnił zebranych, że w dalszym ciągu będzie dbał o rozwój miasta i w miarę możliwości zakładu wspierał wszystkie dziedziny jego działalności. Specjalnie dla telewizji DU FSO Motor z Nysy mówił Zbysław Wróbel.
Z okazji Dnia Dziecka w sobotę na festynie zorganizowanym przez nasze przedsiębiorstwo wraz z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Gminy Targówek dzieci i dorośli bawili się dobrze. Wszystkie przybyłe maluchy zostały obdarowane słodkościami. Główną nagrodą zaś w loterii fantowej były rowery górskie.
I frekwencja, i pogoda dopisała. Na teren obiektu przybyło wielu naszych pracowników, ale nie tylko. Licznie przybyli również mieszkańcy gminy Targówek. Festyn rozpoczął się już od 10:00. Dzieci chętnie uczestniczyły w rozgrywanym meczu piłki nożnej, koszykówki ulicznej, sprawnościowym torze przeszkód oraz wyścigach na szczudłach i wrotkach czy łyżworolkach. Uczestnicząc w nich, maluchy zdobywały nagrody.
My jesteśmy z domu dziecka. Z Białołęki.
I w czym brałeś udział, powiedz?
Nie z kim. Tańczyłem.
A wygrałeś coś?
Nie.
Jeszcze nie. Pewnie wygrasz. A ty coś chcesz powiedzieć?
Ja nie.
Uczestniczyłeś, coś wygrałeś?
Ja wygrałem taki do gwizdania. Jeszcze wygrałem lizaka. Jeszcze. No oczywiście, bo ja brałem udział w zagadkach.
A ty jeszcze raz powiedz, jesteś też z tego domu w Białołęce?
Tak.
A powiedz, w czym ty uczestniczyłeś?
Ja na razie w niczym. Tak sobie okolice zwiedzam.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się również pokazy taekwondo, akrobatyki, skoki spadochronowe i pokazy sprzętu strażackiego, w trakcie którego niejeden z gapiów został zmoczony.
Od wielu lat korzystamy właśnie z tego święta, które tradycyjnie odbywa się co roku 1 czerwca. Najpierw przez FSO, teraz Daewoo-FSO.
Czy będzie pan w czymś uczestniczył?
No myślę, że jak się rozkręci trochę atmosfera, to też <laughs> wezmę udział w jakiejś konkurencji.
Czy to może będzie rzut Ringo?
Nie, myślę, że bieg w workach.
A jednak, dobrze. Powodzenia życzymy i dziękuję.
Dziękuję.
Kolejki ustawiały się, by pokosztować koreańskich przysmaków, a w stoisku obok, gdzie były smakołyki kuchni polskiej, spotkaliśmy takich oto gości.
예, 서울서 왔습니다. 한국 서울서 왔어요. 코리아 서울.
Przyjechałyśmy z Seulu, nasi mężowie pracują w Daewoo-FSO.
그리고 뭐라 그랬어요?
Dzisiejsza impreza bardzo nam się podobała. Miałyśmy nawet okazję spróbować polskich potraw, które bardzo mi smakowały.
예, 행사요. 아주 그냥 특이하고 새로워서 재밌어요. 한국하고 다른 행사 같아서요.
5월 5일이거든요. 근데 그날은 모든 직장이 쉬고 휴일이고 그리고 여러 가지 다양한 행사를 합니다.
W Seulu również świętuje się Dzień Dziecka, z tym, że obchodzony on jest nie w czerwcu, tylko 5 maja. Jest to dzień wolny od pracy.
Całej imprezie przygrywała zakładowa orkiestra Dęta Daewoo-FSO na przemian z fabrycznym zespołem młodzieżowym. Na festynie w Parku Praskim podobnie. Tłumnie przybyli tu mieszkańcy Pragi, dla których przygotowano wiele atrakcji. Nasze przedsiębiorstwo, przypomnijmy, było jednym ze sponsorów tej imprezy. W rękach wielu milusińskich można było zauważyć wiatraczki z napisem Daewoo-FSO.
Wszyscy krzyczymy. Wszyscy krzyczymy, ja kocham Rafa. To jest proste. I wszyscy. Głośniej.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Kończąc, składamy serdeczne życzenia solenizantom, Tamarom i Leszkom. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.